Szanowni Państwo, już wkrótce na kanale N A I Warszawa startujemy z nowym rokiem akademickim dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Jako pierwszy pojawi się na naszej antenie wykład Macieja Węgrzyna z cyklu Cybernetyka dla każdego. Nadamy go już czternastego listopada o godzinie osiemnastej. Halo, halo Macieju, jesteś z nami?
Tak, jestem. Cieszę się bardzo. Przyjadę i opowiem Państwu o tym, jak zostać nacjokratą. Właściwie powinno być, jak zostać postulatorem, z tym, że postulator jest to stanowisko w hierarchii kościelnej biskupa, który promuje świętego. Żeby nie było nieporozumień semiotycznych, czyli oznaczeń za pomocą tego słowa, tego samego słowa różnych znaczeń, prowadziłem tu już nacjokratyzm. No i proponuję, żeby rozwinąć to w takich dwunastu punktach. Punkt pierwszy to trzeba przeczytać książkę Józefa Kosseckiego Naukowe podstawy nacjokratyzmu, którą można pobrać za darmo ze strony w w w kropka autonom kropka edu kropka p l, żeby mieć wspólne wiadomości, czyli para informacje według Mazura na temat tego, o czym będziemy mówili, ponieważ kwestie definicji narodu i tak dalej, interesu narodu są w różnych publikacjach różnie podawane. <clears throat> Skoro postawiliśmy sobie taki cel, że jesteśmy postulatorami, no to musimy sobie dobrać optymalizatorów, żeby podali sposoby i realizatorów, żeby zastosowali środki. Szczegółowo to opisał Marian Mazur w rozdziale Sterowanie w swojej książce Cybernetyka i charakter do pobrania z tej samej strony. W każdym razie <clears throat> funkcje te trzeba powierzyć ludziom o pewnych określonych właściwościach charakterologicznych, o czym sobie też powiemy, ale już w następnym cyklu, ponieważ to nie jest, znaczy ten sam człowiek może wypełniać funkcję dobrze w jednej roli, a całkiem gorzej w drugiej roli. Jeżeli niewłaściwie dowierzymy sobie tych pomocników, to na przykład informacje będą zafałszowane. Opowiemy sobie o rodzajach zafałszowań, których jest aż siedem, z tym, że mało kto akurat do tego przykłada wagę, po prostu rzadko kto sprawdza. Co prawda marynarze, jeżeli <clears throat> na starych żaglowcach kapitan krzyczał ster prawo na burt, no to Od, sternik odkrzykiwał, jest prawo na burt. Nie? I dopiero wtedy było nawiązane, nawiązane porozumienie. Ludzie tego czasami nie robią. Takich błędów wykażemy, bo jest ich kilkanaście. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie <clears throat> wykazać, ponieważ będziemy stosowali metodę zupełności. Trzeba pokazać wszystkie możliwe rozwiązania. Na przykład powiedzenie trenera Górskiego, mecz można wygrać, przegrać albo zremisować, w stosunku na przykład do wojny jest niesłuszne, bo jeszcze wojny można nie zaczynać i wojny można nie kończyć, jak na przykład wojna w Ukrainie. O tym też sobie opowiemy, <clears throat> jakie to tam te błędy bywają. Teraz, <clears throat> żeby oddziaływać na otoczenie, trzeba pamiętać, że musicie mieć właściwe, musimy, no bo <clears throat> ja też chcę być tym nacjokratą, musimy mieć właściwe motywacje. Według mojej tej nomenklatury będą to motywacje ideologiczne. Musimy mieć czujne wejście informacyjne, czujne wyjście e, informacyjne i czujne wejście energomaterialne. <clears throat> Z tym, że są błędy w obserwacji, bo obserwator, który obserwuje tylko wyjścia, no to nacjokrata będzie uważał za nawiedzonego jakiegoś fantastę. Obserwator, który obserwuje tylko wejścia, no to jak facet pobiera informacje i pobiera zasilanie, no to jest endostatykiem, prawda, to jest jakiś tam człowiek introwertyk, z nim się nie da pogadać. <clears throat> Są różnice po prostu w obserwacjach. To też o tym sobie pomówimy. No i <clears throat> mówimy sobie o przeszkodach. Pierwsza przeszkoda, nie okazuj strachu. Kto się boi, to jest niewolnikiem swoich lęków. To jest powiedzenie gdzieś tam z internetu. Nie znam autora, ale tak jest. No niestety część kolegów używa pseudonimów, a jest takie powiedzenie, że pod pseudonimem można awansować ze chłopca do rozwożenia pizzy na starszego chłopca do rozwożenia pizzy. Są dwa wyjścia. Albo z pseudonimu zrobić markę. Bolesław Prus nazywał się Aleksander Głowacki, ale Bolesław Prus to była marka. Cyceron nazywał się Marek Tulliusz, ale Cyceron to była marka. W starożytnym Rzymie oczywiście, jeżeli ktoś pamięta ze szkoły, o co tutaj chodzi. W każdym razie, proszę Państwa, nie można okazywać strachu. Następna sprawa, nie można dawać się wbić w poczucie winy. Kto chce nad nami panować, to wbija nas w poczucie winy, bo ty jesteś tam no, <laughs> biały hetero, prawda, w związku z tym właściciel niewolników i takie różne rzeczy. No, jestem bardzo zdziwiony, ponieważ moi praprzodkowie byli chłopami pańszczyźnianymi. <clears throat> Ja wcale się nie czuję y, przez to w jakiś sposób upokorzony, ponieważ Takie były wtedy możliwości, z takich możliwości korzystali. Wybili się na to, że byli no, jakby zamożniejsi od sąsiadów, ale to w mojej historii na pewno nie będę Państwu opowiadał. W każdym razie, kto was wbija w poczucie winy, chce nad wami zapanować. Jesteśmy Polakami i to prawda, że Polacy no, na przykład niechętnie używają środków piorących <clears throat> i w niektórych tramwajach do niedawna no, było widać, że ludzie wracają zmęczeni z pracy, że tak powiem. No, w tej chwileczce znakomita poprawa jest, <clears throat> w związku z czym na to akurat już nie ma. Można narzekać na wszystko, ponieważ no, w każdym narodzie są te skrajności bardzo wybitnych ludzi, takich jak święci obecni, najbardziej <clears throat> znani na świecie, nasz papież, czy też zbrodniarze, których należy potępiać. No tutaj akurat nie będę wymieniał ludzi, którzy mi się nie podobają. <clears throat> Nasi wspaniali twórcy niepodległości, bo teraz o, o tych wszystkich twórcach, mieli swoje wady, mieli swoje zalety. Nie można, bo następna sprawa. Musimy rozpatrywać sprawę wieloaspektowo. Jednostronne oddział, jednostronne uleganie jakimś tam informacjom tworzy tak zwaną szurność. Ludzie szurnięci uważają na przykład, że ktoś tam coś tam, a inni zaś twierdzą, że wręcz przeciwnie, to jest świetlana postać. To trzeba w nacjokratyzmie sobie powiedzieć. <clears throat> Co jest ważne? No, ważne jest zasilanie. Kraj musi być zasilany, w związku z czym nacjokratyzm musi dbać o to zasilanie, żeby trafiało do nas, a nie do obcych, że tak powiem, no nie powiem sił wrogich <clears throat> i szkodliwych, w każdym razie do obcych rąk. To, co z kraju wypłynie, już do kraju nie wraca. No niestety, takie są prawa ekonomii. Z tym, że o ekonomii nie będziemy wcale mówić, ponieważ to jest zupełnie inny temat. No i <clears throat> ostatnia sprawa, no to jest sprawa możliwości oddziaływania na rzeczywistość. I tutaj jeżeli nacjokraci będą ludźmi prywatnymi, to niewiele co osiągną. Muszą zapisać się do partii jakiejkolwiek i tam szerzyć ten nacjokratyzm. Można stworzyć nową. Będzie to już czterysta, któraś tam partia, bo na Kongresie Zjednoczeniowym, no ile? dziewięć lat temu, w sali kongresowej było trzysta dwanaście partii niepodległościowych i było trzysta dwanaście kandydatów na przewodniczącego obrad. Każdy z nich był endostatykiem i on chciał być i rządzić. I w końcu przewodniczył właściciel sali, no akurat taka to polska zgoda jest. Także <clears throat> oczywiście namawiać do zgody można, a zgodę uzyskać to jest inna sprawa. W każdym razie no, obecny ton, że tak powiem, wypowiedzi obu walczących stron wskazuje na to, że jednak dążą do jakiejś tam wypowiedzi.
Zapraszamy czternastego listopada, godzina osiemnasta, kanał N A I Warszawa, Maciej Węgrzyn, Cybernetyka dla każdego. Do zobaczenia i do usłyszenia.